Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chcę Wam pokazać moją kolekcję modeli koni 2022 na święta, więc przejdźmy do oglądania. Tak się prezentuje moja kolekcja na rok 2022. Mamy LEDy, jak widać. Na początku mamy takiego oto ogiera z firmy Schleich. Ono, klaczka Mark też ze Schleicha. Clarissa. Tu mamy klaczkę z kolekty, tu mamy trzy klaczki z kolekty. Pantea, Błyskawica i Arizona. Ogier ze Schleich. Prince, Tornado Scarlet, też z Schleich. Buliland, Eldorado z firmy Buliland, ze Schleicha klaczka. Salsa, ogier z kolekty. Francesco oraz Teodor, też z kolekty. Tu mamy źrebaczka z kolekty i ze Schleich, Jaskier i Sibiscut oraz Florencja. Trzy konie z kolekty. Armen, Magnum i Łatka. Tu mamy ze Schleicha źrebaczka Saleję i także ogiera Clydesdale z kolekty, ze Schleicha. Tutaj mamy magiczne. Safari Ltd Arion, niedostępny w Polsce. Perois też z tej firmy. Ze Schleicha zestaw wycofany Nurej i na koniu Diabolina. Aragon, Mroczny Pegas z Safari Ltd. Dwa Pegazy ze Schleicha, nowszy i starszy. Tu mamy dwa zestawy, nowszy i starszy. Nie posiadam do tego zestawu wróżki, bo kupiłem go osobno. Zeus, Angel i Clarissa. Chrysalis. O. W nocy to ładniej wygląda. Tu mamy LEDy. Tutaj mamy ozdoby świąteczne, jak widać. O. Tu oczywiście mamy konika, klacz Pinto, którą muszę dokończyć malować. Piesek z kolekty, owczarek, nie wiem jaki. Niefirmowy kotek. O. Tutaj mamy pana Andrzeja z panią Katarzyną. Tygryska niefirmowego, któremu muszę ogonek zrobić, bo nie ma, niestety. Jak były mały, to mu odciąłem nożyczkami, nie pytajcie. Smok chyba z Safiras, kiedyś go dostałem od koleżanki. Tu mamy z Pokemona takiego oto stworka i kurę niefirmową. Tu mamy ludzika niefirmowego, pan Krzyś. Nie pan Krzyś, tylko pan Edward. I tu mamy modliszkę niefirmową, taką ozdobę. Tu jest moja kolekcja. Lampeczki różne. O proszę właśnie. Dużo świątecznych ozdób. Dzisiaj jest Wigilia, więc fajnie wszystko.
Tutaj mamy po ciemku, jak to wygląda wszystko.
Więc super, super. Pięknie lampeczki świecą. Tu mamy takiego Mikołaja. No, więc no. A i tak w ogóle to wczoraj do mnie przyjechał ten oto pan, Ogier Clydesdale ze Schleicha. Z roku 2015. Planuję kupić mu żonkę i źrebaczka, ale naprawdę model jest świetny. Dzisiaj byłem z nim na sesji, więc mega. No. Kolejny jest ogier jednorożca ze Schleich. Przyszedł do mnie 2 dni temu. Wczoraj ten pan, a przedwczoraj ten pan. O, właśnie. Dzisiaj jest sobota, wczoraj w piątek do mnie przyszedł ten pan, a ten pan do mnie przyszedł w czwartek. Nazywa się ono Król Leśnych Jednorożców. I jeszcze bardziej przedwczoraj, czyli w środę, przyszła do mnie ta klaczka z zestawu z kowbojką. Nazywa się Salsa, jest dzikim koniem u mnie, przywódczynią, więc no. Ten model do mnie przyszedł dość dawno, gdzieś miesiąc temu około, ale chciałem go tutaj pokazać. Jest on niedostępną perełką w Polsce, Arieon. Sprowadzałem go z zagranicy i jak coś, i tak w ogóle to planuję sprowadzić ekskluzywa klacz Tennessee Walking Horse łaciatą, więc no. A i życzę wszystkim wesołych świąt, dużo prezentów, dużo koników pod choinką, więc no. Tyle i wesołego nowego.